<sighs> Ale przynajmniej jak jestem healerem, to mogę sobie pograć Ano, mimo że nie jestem jeszcze tak tam, gdzie chciałabym być, ale pracuję nad tym. Okej, teraz jak już tutaj posprzątałam, jestem gotowa. Jeszcze musimy rozwalić to. I teraz już spokojnie wygramy. Żyjemy! Już myślałam, że wszyscy spadną z mostu, ale żyjemy. Kochani. Jezu? Jesus, take the wheel. Czy oni mają farę? Nie, to Junkrat. Purpurowi, wszyscy są purpurowi, no nieźle. O, ho, ho. Co to było? O, dziękuję. Dziękuję ci.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Oj. Czy ja właśnie zrobiłam nano na naszego Genjiego, który jeszcze miał na sobie Mercy i nikogo nie, nie zdołał zabić? Sad. Sado.
Masz wzmocnienie. Do boju.
No jeśli nikogo nie zabijesz znowu, to się wścieknę. Nie mogę. Już nigdy więcej nie zrobię nano naszego Genjiego.
Masz wzmocnienie.
Nie!
Ci nie będzie. Rozpala mnie pragnienie sprawiedliwości.
Udało się! Udało się! Nie mogę w to uwierzyć. Nie trafiłam w naszego <laughs> koka.
Będę cię leczyć.
Jak to... Ugh. Straciłam dziesięć lat mojego życia po prostu. Umrę dziesięć lat wcześniej po tym meczu.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Zrobiłam to! Zrobiłam to!
Widziałam gorsze rany. Przeżyjesz.
Ładunek osiągnął
Mocniejsze leczenie.
Nie mogę w to uwierzyć! Nie mogę w to uwierzyć. Udało mi się uśpić Sigmę latającego. <laughs> Co za... I znowu go uśpiłam! Ale teraz zginę, nie? Jeszcze się trzymam. Okej. Ło, teraz to już na pewno zginę. Poczekam tutaj. Tutaj jeszcze jakiś szalony Genji lata. A, Mercy! O. O, o. Ogłuszona, zabita, w plecy. Okej. Rotu tam po lewej trochę traci życia. U, oberwał kamieniem. Dobra, trzymamy się. Ktoś ma tutaj... A! O! Sama oberwałam kamieniem. Gdzie jest nasz Reaper? Czy nasz Reaper doszedł do ulta?
Widziałam gorsze rany.
O! O! Oh no!
Witaj. To wam pomoże. Masz wzmocnienie. Do boju.
Jest! Robisz to, stary, robisz! Udało się wreszcie! Yes!
Wyleczcie się.
Okej. Okej.
Masz wzmocnienie.
Zabij Farę. O, zrobiliśmy to! Wow. Co za gra.